W sztuce Wszystko w rodzinie gram Sir Willoughby Drake'a, dyrektora szpitala, w którym dzieje się akcja tej farsy. Nie jest to duża rola, ale bardzo się cieszę, że biorę w tym udział, bo cała sztuka jest, no to jest klasyka tego gatunku i to wszystko tutaj musi chodzić, wszystko jest bardzo dobrze napisane, przemyślane i nawet na małych zadaniach można zrobić bardzo fajne postacie, które służą całości. Oddzielną sprawą to jest wielka przyjemność, radość i to, no też wyróżnienie, że można spotkać się z Pawłem Aignerem, znakomitym reżyserem też tego gatunku, ale też wspaniałym człowiekiem. Bardzo dobrze, że u nas zagościł.
No tak, no mistrz gatunku rozrywany przez teatry w całej Polsce. Ja uważam, że farsa to jest dzieło matematyczne, że przystępując, ktoś mówi komedia, to proste, wystarczy się śmiać, a komedia jest najtrudniejszym gatunkiem.
Oczywiście.
Czy zgadza się pan, że farsa to matematyka i tutaj trzeba podejść precyzyjnie z lancetem, a nie z siekierą?
Oczywiście, że tak. To jest jakby ABC tego, jeżeli się przystępuje do realizacji takiej sztuki. Ona jest tak napisana, takie są tam wyznaczone rytmy, takie są wyznaczone, oto chociażby stoimy w scenografii, ta scenografia nie może być inna, bo inaczej to nie wyjdzie. Tak samo właśnie chodzi o emocje i o rytmy. Tak jak pan powiedział, to jest matematyka i precyzja. To wiadomo, tak od kuchni. Publiczność tego nie widzi, ale jeżeli byśmy tego nie zastosowali, no to wtedy byłoby tak, że pewnie by odczuli, że to nie wychodzi, a no to, że jest trudne, no to między innymi dlatego, albo zwłaszcza dlatego, że jest weryfikowalne, bo publiczność to weryfikuje od razu. Nie? Jeżeli to nie działa, no to nie ma tego, co przypisujemy tej sztuce, czyli prosto mówiąc, nie ma reakcji, nie ma śmiechu, nie ma tego wszystkiego, co ma ten dowcip wzbudzić.
A zawsze można dać śmiech z offu, prawda?
No może być, robią w serialu, to jest sitcom, tak, tu można, no, ale raczej w teatrze tego nie stosujemy, byłoby to jakieś tam piętro jeszcze, może wyższe, może kiedyś to też wejdzie, ale póki co róbmy to, co jest takim klasycznym teatrem, dobrym teatrem, teatrem rozrywki dla
Jak w sitcomie, tak.
Radości z jednej strony i z drugiej strony, bo to inaczej nie wyjdzie. A tak naprawdę to też przez taką rozrywkę i przez taki, wydawałoby się, żart, czasem absurdalny, na pewno też troszkę treści głębszych też można przemycić, zwłaszcza przez te, nawet nie przez te sytuacje, tylko przez te postacie.
I na koniec pytanie. Wiadomo, że sercem w spektaklu jest tak zwany proces. Niektórzy mówią, że w ogóle najbardziej ich interesują próby, praca nad spektaklem, właśnie ten proces, współtworzenie spektaklu wraz z reżyserem.
Tak.
Czy mieliście tutaj jakiekolwiek miejsce do dodania coś od siebie, oprócz takich prostych pomysłów sytuacyjnych?
Jak najbardziej, to są pewne etapy i na tym etapie no to właśnie jest zadanie też reżysera, żeby tego pilnować i w pewnym momencie, kiedy to wszystko chodzi, on pozwala dodać to, czego nie wolno zrobić na początku. Nie? Na początku musi w pionie i w poziomie się wszystko zgadzać, a potem już jak jest rola zrobiona, jak spektakl jest już osadzony i określony, wtedy można dodać tego elementu, który jest takim indywidualnym pierwiastkiem od każdego aktora, ale też pewnych rzeczy, które są poza scenariuszem. Nie? Także i wtedy to się tym różni od innych realizacji. Także zapraszamy na Gdyńską.